Zadanie trzynaste. Wyznacz ostatnią cyfrę sumy następujących liczb w postaci potęgi. Odpowiedź uzasadnij. Zauważ, że o ostatniej cyfrze w danej liczbie w takich wyrażeniach decyduje tak naprawdę ostatnia cyfra w liczbie. W tym wypadku trójka, tutaj czwórka, a tutaj piątka. Zanim odpowiemy sobie, jaka jest ostatnia cyfra tej liczby, musimy przeanalizować, co się dzieje z potęgami i z ostatnimi cyframi. Gdy mamy trzy do pierwszej, trzy do drugiej, trzy do trzeciej i tak dalej. Rozpiszmy kilka początkowych potęg. Zauważamy, że pewne cyfry na ostatnim miejscu zaczynają się powtarzać. Tutaj oznaczymy je kolorami. Najważniejszy w tym wypadku jest tutaj kolor <laughs> żółty, ponieważ jest to potęga trzy do czwartej, dalej trzy do ósmej, kolejna byłaby trzy do dwunastej i tak dalej. Czyli tutaj w potędze będzie stała liczba podzielna przez cztery. Wynika stąd, że jeżeli wezmę nie daną potęgę w zadaniu, ale o jeden mniejszą, dwa tysiące dwanaście, ta liczba dzieli się na cztery i to oznacza, że na końcu będzie stała jedynka. Następna potęga, to znaczy dwa tysiące trzynaście do dwa tysiące trzynastej potęgi, to będzie kolejna cyfra w naszym ciągu, czyli po jedynce mamy trójkę. Stąd ostatnią cyfrą tej pierwszej liczby to jest trzy. Teraz zerknijmy, co się dzieje, jeżeli bierzemy cztery i potęgujemy do kolejnych liczb naturalnych, czyli cztery do pierwszej, cztery do drugiej, do trzeciej i tak dalej. Tutaj również można zauważyć, że ostatnie cyferki się zmieniają, powtarzają się. Raz jest czwórka, raz szóstka, raz czwórka, raz szóstka i tak dalej. Jeżeli mamy parzystą potęgę, no to na końcu jest szóstka, tutaj też jest parzysta potęga, to jest szóstka. A jak mamy nieparzystą potęgę, to czwórka. Widzisz? Jeżeli mamy parzystą tutaj potęgę, to na końcu będzie stała, tak jak tutaj, szóstka. Widzisz? Kropki, kropki i na końcu sześć. Najłatwiej jest z ostatnią liczbą, ponieważ piątka przy mnożeniu zawsze daje piątkę na samym końcu. pięć razy pięć to dwadzieścia pięć, jeszcze pięć do trzeciej to sto dwadzieścia pięć i zawsze na końcu będzie stała piątka. Stąd tutaj jest najłatwiej. No i rozpiszmy naszą liczbę.
Pierwsza liczba po wymnożeniu na końcu będzie miała trójeczkę, druga szósteczkę, a ostatnia piątkę. Jeżeli to wszystko dodamy, trzy plus sześć plus pięć to daje nam czternaście, czyli jeden dalej, a na końcu będzie stała czwórka. Czyli ostatnią cyfrą tej sumy to jest liczba cztery. Oczywiście na konkursie tutaj jest odpowiedź uzasadnij, same obliczenia są uzasadnieniem, ale w niektórych miejscach to, co mówiłem słownie, warto byłoby zapisać pisemnie, co by sprawdzający nie miał żadnych wątpliwości.